E, Witam Państwa bardzo serdecznie dzisiaj ze Smolajn. W Smolajnach dzisiaj wydarzenie, które do tej pory nie miało miejsca, czyli imieniny biskupa Krasickiego. Pierwsze imieniny w kompleksie pałacowym i Parku Angielskiego w Smolajnach. Pomysł zrodził się w styczniu, kiedy to przy, mieliśmy, pokazywaliśmy nową książkę, która została wydana przez powiat olsztyński, Dzieje Powiatu Olsztyńskiego, i profesor Achramczyk powiedział takie słowa, że biskup Ignacy był znawcą kuchni i bardzo lubił gotować i eksperymentować kulinarnie. I narodził się taki pomysł właśnie, żeby stworzyć taką imprezę na imieniny biskupa Krasickiego i takie dzisiaj imieniny po raz pierwszy się odbyły w Smolajnach. Ale głównym celem też jak gdyby tej imprezy jest propagowanie Smolajn jako obiektu zabytkowego, jako obiektu wypoczynkowego. Dwa lata temu z mojej inicjatywy podpisaliśmy list intencyjny pomiędzy e, marszałkiem województwa warmińsko-mazurskiego, biskupem e, Józefem Górzyńskim, e, wojewodą warmińsko-mazurskim Arturem Chojeckim, burmistrzem Dobrego Miasta i starostą olsztyńską. E, I e, miało to na celu, żeby pokazać e, wspólne działanie na rzecz Smolajn. Przez ten okres zrobiliśmy już dużo, bo stworzyliśmy dokumentację parku, stworzyliśmy dokumentację, inwentaryzację pałacu, napisaliśmy wnioski do ministerstwa o finansowanie i otrzymaliśmy w tym roku trzysta tysięcy złotych na remont dachu. Co prawda to jest niewystarczająca kwota pieniędzy, ponieważ w tej chwili wiemy, że remont dachu powinien kosztować osiemset dziewięćdziesiąt tysięcy, czyli dużo nam brakuje, ale w tym roku rozpoczniemy pracę i zabezpieczymy pałac w taki sposób, żeby już nie degradował się, czyli, czyli papą, a w przyszłym roku będziemy pisali następne wnioski o to, żeby zabezpieczyć go dalej dachówką. Ja bardzo się cieszę, że dwa lata temu przy wizycie u arcybiskupa Józefa Górczyńskiego arcybiskup w taki bardzo otwarty sposób podszedł do Smolajn i powiedział, że Smolajny mają służyć wszystkim mieszkańcom Warmii, Mazur, mają służyć turystom, że chciałby, żeby to było miejsce otwarte, miejsce, w którym będzie można wypocząć i miejsce, w którym będzie można zorganizować turystykę. Mam nadzieję, że uda nam się stworzyć tutaj Muzeum Ignacego Krasickiego, jak również otworzyć to na wszelkie zawody artystyczne, jak też na dobrą polską kuchnię. Jest to bardzo duże zadanie, dlatego że potrzeba do tego sześćdziesięciu milionów złotych. Jesteśmy na pierwszej drodze, czyli zabezpieczenia pałacu i remontu dachu. Mam nadzieję, że ta droga będzie może trudna, ale że dojdziemy do końca i cały pałac i Park Angielski uzyska nową świetność. Miejsce samo, Smolajny, jest wyjątkowe, dlatego że leży na wielu szlakach. Szlaku biskupa Krasickiego, Olsztyn, Dobre Miasto, Smolajny, Lidzbark Warmiński, szlaku e, Kopernika Mikołaja, czyli e, Olsztyn, e, Dobre Miasto, Smolajny, Wzgórze katedralne we Fromborku, jak również szlaku łyno, Łyny, czyli szlaku kajakowym, jak również łynostrady, czyli szlaku rowerowym. Czyli jeżeli tu stworzymy takie miejsce do odpoczynku dla turystów, to mam taką nadzieję, że będzie ono bardzo często odwiedzane. Dzisiaj pokazaliśmy mieszkańcom powiatu olsztyńskiego bardzo piękną imprezę i mam nadzieję, że będziemy ją dalej kontynuowali. Widać, że zainteresowanie mieszkańców było duże. Podjęliśmy trud gotowania szaleju, czyli przyprawy bobu. Jak widać, z naszych garków całe jedzenie znikło, czyli mieszkańcom smakowała nasze potrawy, które gotował arcybiskup Józef Górzyński, wojewoda warmińsko-mazurski Artur Chojecki, burmistrz Dobrego Miasta Jarosław Kowalski, starosta olsztyński Andrzej Abako. Ja bardzo serdecznie dziękuję wszystkim mieszkańcom za powiatu olsztyńskiego i zaproszonym gościom za przyjęcie zaproszenia do Smolajn. Dziękuję artystom, ale przede wszystkim dziękuję też mojemu Wydziałowi Promocji, który wytrudził się i przygotował tę imprezę. I mam nadzieję, że w tak pięknej atmosferze tego wyjątkowego miejsca, czyli Parku, Parku Angielskiego, który w swojej świetności miał też zwierzyniec, była dohodowana zwierzyna, jak również miał przepiękne ogrody angielskie. Mam nadzieję, że uda nam się to kiedyś otworzyć po to, żeby mieszkańcy Warmii i Mazur, a zarówno turyści mieli atrakcje i mogli przyjeżdżać do Smolajn.
Tak, podobało mi się bardzo, co zresztą podkreślałem kilkukrotnie, bo, bo atmosfera taka ludzka była bardzo przyjemna i, i życzliwa, to raz. E, dwa, że faktycznie wyczuwałem inicjatywę i to jest troszeczkę tak jak z gotowaniem do kotleta. E, wróć, z graniem. Jak muzyk gra do kotleta, no to nie do końca czuję się jakoś tam zadowolony. E, a tutaj właśnie było tyle energii i, i tyle inicjatywy, że było e, bardzo fajnie. Co do powrotu, ja zawsze w fajne miejsca z przyjemnością wracam, wie, więc e, też jak najbardziej, jeżeli tylko będę zaproszony, to jak najbardziej e, do Smolajn kieruję swoje kroki.
Mieliśmy przyjemność gościć wiele znakomitości naszego województwa warmińsko-mazurskiego w naszej szkole. E, Impreza, którą, którą tutaj, która tutaj miała miejsce, to imieniny Ignacego Krasickiego, księcia poetów, e, również nasz patrona naszej szkoły. W trakcie tej imprezy gotowano pyszną potrawę o nazwie szalej, która znajdowa-, która, w skład której wchodził bób. E, Ja miałam przyjemność gotować z Jego Ekscelencją arcybiskupem. No i to było dla mnie wielkie wyzwanie.
Na następny rok bym przygotował pewnie coś z Krasickiego, to zależy, to też wiesz, jedze, jedzenie ma to do siebie. Dziczyzna, o, to jest bardzo dobry i zapomniany, znaczy P R L nas skrzywdził pod tym względem, że dziczyzny prawie nie było. E, natomiast myślę, że To też zależy od sezonu, bo jeżeli mamy maj, no to wiadomo, że jest sezon na szparagi i wypadałoby te szparagi zrobić. Natomiast jeżeli mamy sierpień, to już mamy tutaj faktycznie duże pole do popisu, bez tego dużo. Ale chciałbym się oprzeć na, na, na guście Krasickiego, a może jego przyjaciela, czyli Augusta Poniatowskiego. I myślę, że to by było fajne, bo nie dość, żebyśmy zrobili coś smacznego, to jeszcze historycznie zawsze się cofnąć i spojrzeć na, na te wcześniejsze receptury, to jest bardzo, bardzo fajna sprawa.